Z Ewangelii według świętego Łukasza. Raczej wspomóżcie potrzebujących tym, co jest wewnątrz, a wszystko będzie dla was czyste. O, bardzo poruszające zdanie. Wszystko staje się czyste, bezgrzeszne, święte, Bogu poświęcone, jeśli staje się jałmużną. Dlatego właśnie nie ma problemu z łamaniem postów, jeśli to ma być jałmużna dla kogoś głodnego, spragnionego, bezdomnego, po prostu potrzebującego pomocy. Dlatego nie można przepisami, zwyczajami, normami religijnymi uzasadniać odmówienia komukolwiek pomocy w sytuacji, gdy ten ktoś się do nas zwraca. Dlatego jest tak ważne, byśmy zrozumieli, że rytuały i przepisy o rytualnej czystości przestają obowiązywać, gdy znosi je prawo miłości bliźniego. Prawo nadrzędne nad wszystkim innym. Oczywiście to prawo miłości bliźniego trzeba bardzo dobrze i ewangelicznie rozumieć. Ale tak, jest nadrzędne nad każdym przepisem, przepi- nad każdym przepisem rytuału, nad każdym przepisem zwyczaju, nad każdym przepisem y, jakiejkolwiek religijnej normy. Usmyśl, usłyszmy to i się nawróćmy na tę myśl. Do zobaczenia jutro.